la la. To co to jest? Hmm. Muszę wam coś bardzo złego powiedzieć. No, nie jestem za bardzo zadowolony, ale gdy wczoraj przeglądałem sobie dokładnie, patrzę, dwadzieścia siedem wyświetleń. Mam osiemnaście subskrypcji, a to jest dwadzieścia siedem wyświetleń. Jak? dwadzieścia sześć wyświetleń, dwadzieścia pięć wyświetleń, dwadzieścia siedem wyświetleń, dwadzieścia cztery, jedenaście, siedem, dwadzieścia dwa wyświetlenia, dziesięć wyświetleń, sześćdziesiąt dwa wyświetlenia, za, wam, za co wam bardzo dziękuję. Ale mój drugi odcinek, który wstawiłem, ma najwięcej i naprawdę się z niego cieszę. Już chyba mogliście zauważyć. <sighs> Jestem troszeczkę wkurzony na was, że nie oglądacie moich nowszych filmów. Wiem, nie wrzucam ich za bardzo, ponieważ nie mam czasu. Ale teraz to zobaczycie. Prawo jazdy. Mad Out dwa, Prawdziwe Życie dwa. dwieście dwadzieścia sześć wyświetleń. W jeden miesiąc. Teraz zobaczę sobie na moje statystyki, czyli wchodzę sobie na mój kanał. Gdzie to jest? A tutaj. Daję sobie na informacje i mam sześćset sześć wyświetleń. Y, tutaj macie y, na Discorda wejście i macie na Instagrama, więc bardzo zapraszam. No. Więc co? Życzę wam miłej niedzieli. Pamiętajcie, oglądajcie te filmy, bo naprawdę będę... I piszcie komentarze. Ja będę wam to serduszkował. Oczywiście nie takie X D, jakie fajne to, podaj jakoś tą gierkę. Tylko piszcie jakieś y, fajne komentarze. I nie było. Nie było filmu, ponieważ y, tworzę specjal. Z tej okazji, że... Bo miałem taki sobie... Podobałem sobie takie coś, że trzysta obs-, y, nie trzysta obserwujących, trzysta wyświetleń i będę spełniony. I będzie ten y, specjal. Ale zapomniałem zobaczyć troszeczkę szybciej i dopiero po y, miesiącu zobaczyłem, że Lalalala, co ja miałem powiedzieć? Dopiero teraz zauważyłem, że mm, mamy aż sześćset wyświetleń. Więc ja jak najszybciej to spróbowałem tworzyć. Już mam jednej osobie już to powiedziałem. Mam nadzieję, że ona tego nikomu nie powie. Mam nadzieję, trzymam cię za słowo. A jeżeli powiedziałaś, no to już powiedziane. Mam nadzieję, że ta następna osoba nikomu nie rozpowie dalej. Ponieważ to ma być specjal. Dokładnie... Albo dobra. Nie będę wam tak podsuwał żadnych takich myśli, żeby za chwilę nie było, że coś tworzę, jaki, jakiś fajny odcinek czy coś. No ale po prostu nie będę tego mówił. Dopiero w następnym, gdy będzie następny odcinek, to wtedy powiem wam, o co mi chodziło dokładnie. Chyba że jeszcze nie, wtedy nie, nie, wtedy nie zrobię tego odcinka. Więc co? Jeszcze raz życzę wam udanej niedzieli. <clears throat> Jak to by powiedzieć? Długiego życia w tym okresie czasu, gdy jest koronawirus. Chociaż może niektórzy moi widzowie nie wierzą w niego, że tak naprawdę to jest tylko takie powiedziane i mam w dupie tego koronawirusa, tak przysłowiowo to powiedzieć. Więc co? Trzymajcie się i pamiętajcie, oglądajcie moje filmiki, bo tutaj widzę pięć wyświetleń, cztery wyświetlenia, cztery wyświetlenia. Nie jestem z tego za bardzo zadowolony. Jak mi się dzisiaj język plocze. Dobra, nie gadam już więcej, bo jeszcze coś głupiego powiem i pośmieję się na YouTubie. Dzieciak mający dwanaście lat yy, plącze mu się język. Plącze mi się język jak jakiemuś żulowi. Jak Korwinowi Mikke. Dobra. Jeszcze raz was żegnam. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.